Dzień dobry, Massimo. Cześć, Carl.
Oh, balaba.
Aha, odbierasz od Massimo nowe felgi?
Huh.
Oczywiście, to ma być prezent na Dzień Matki. O, o, chyba ta przesyłka musi poczekać, bo ktoś w mieście potrzebuje super ciężarówki.
Uh, bada. Ah, ayaba.
Na Dzień Matki dzieciaczki razem z Carrie miały upiec ciasteczka. Ale nagle maszyna do robienia ciasteczek oszalała. Teraz strzela ciastkami na wszystkie strony. Musisz im pomóc, Carl.
Ah, balaba. Huh.
Dobrze, zatem ruszajmy do akcji. Trzymaj się, Carrie, super ciężarówka już tu jest.
Uh-huh.
Brawo, Carrie. Ona osłania dzieciaczki tak, żeby nie oberwały ciastem.
Huh? Huh. Oh.
O nie, to nie wygląda dobrze. Super ciężarówko, jak zatrzymasz tą maszynę? W co się przetransformujesz?
Uh-huh. Oh. Ah, balaba.
Wow, super ciężarówko, jesteś super walcem! Wow, jestem pod wrażeniem, super ciężarówko.
Hmm. Hey, hey. Huh? Ah.
O, o! Maszyna się przegrzewa!
Ah.
Super ciężarówko, zrób coś, ona zaraz wybuchnie!
Hmm?
Masz jakiś pomysł, żeby ją wyłączyć?
Mm-hmm. Hmm.
Hmm.
Gazu, super ciężarówko! Tak, zamroziłeś ją! Wow, to niesamowite! Ach, mało brakowało. Super ciężarówko, zobacz!
Uh-huh.
Jest! Udało się! Zamroziłeś tą wielką kulę ciasta! Dzieciaczki Carrie chciałyby, żebyś dołączył do nich na ciasto, superciężarówko. Nareszcie możemy celebrować Dzień Matki! Dzięki tobie, bo uratowałeś ten dzień.
Ma.
A te ciasteczko to prezent od Carrie.
Huh.
I nie martw się, superciężarówko, ona nie użyła tego ciasta z ulicy.
Hmm. Hey hey.
Wesołego Dnia Matki, moi przyjaciele! Do zobaczenia!
Huh? Uh-uh. Kalapi. Hmm. Oh.
Hej, Carrie, a dokąd się tak spieszysz?
Oh, no, no.
Co takiego? Walter nie przyszedł do pracy?
Uh-uh. Huh?
Co to było? O nie, ale bałagan!
Balabo.
Chyba potrzebna ci pomoc.
Hey hey. Hey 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 hey. Ha ha. Ha ha. Kappa. Hmm. Yeah hey.
Hej, Carl!
Hmm?
Carrie potrzebuje twojej pomocy.
Wo.
Walter nie pojawił się w pracy.
Woo.
Carrie nie wie, gdzie on się podziewa.
Elionto Balinda. Enato Maneme. Aha. Ha ha. Ma. Ma. Ah. Hmm. Oh. Huh? Huh? Wo.
Biedna Carrie, ona bardzo potrzebuje pomocy.
No. Hmm? Ma. Aha. Mhm.
O, chyba superciężarówka ma jakiś pomysł.
Mhm. Aha. Maneme Renato. Hehehe.
Co to będzie za transformacja?
Tak, to jest super helikopter!
Mhm.
Jak ci się podoba bycie helikopterem, superciężarówką?
Mhm. Ha ha. Ha ha. Ha ha.
Wow, nie wiedziałem, że umiesz robić takie rzeczy. Teraz znajdźmy Waltera.
Mhm. Oh. Huh?
Ha, chyba nie ma go w sklepie z oponami.
Um.
Gdzie on mógłby się podziać?
Um. Mhm. Maneme. Uh-huh. Hmm. Mhm.
W parku też go nie ma? Hmm. Zaraz, zaraz, coś zobaczyłeś? O nie, to on! Walter, chyba jesteś w tarapatach. Spieszyłeś się do pracy, nie zauważyłeś, że most się podnosi?
Ha. Halo. Maneme, Renato.
O nie, superciężarówko, pospiesz się i go uratuj!
Oh non.
Jeżeli go nie zdejmiesz, on wpadnie do rzeki, a nie umie pływać.
Oh non. Uh-huh. Hey hey. Morati Kapa.
Masz już rozwiązanie? Twój gadżet? Wow!
Mhm.
Wow! Wybrałeś śmigło z uchwytem. To będzie idealne!
Aha. Oh.
Nie martw się, Walter. Superciężarówka cię uratuje. Już prawie cię mamy. Spokojnie. Tak! Haha, mówiłem, że będzie dobrze. Dobra robota, superciężarówko. Walter jest ci bardzo wdzięczny. Walter, leć teraz szybko do Carrie.
Ya.
Do zobaczenia tam, superciężarówko. Carrie jest bardzo ucieszona, widząc cię całego, Walter. Walter ma coś dla ciebie, superciężarówko. Wow, ostrożnie, Walter. Wow, ten lód wygląda tak smakowicie. Smacznego, Carl. Do zobaczenia, przyjaciele.
Hey, waya.
Hej, Frank, a dokąd się tak spieszysz?
Matikasemo Nugidi.
Ach, widzę. Carrie upiekła nowe ciasto i chcecie je spróbować.
Aha, kida.
Hej, uwaga!
Wszystko w porządku, Frank? Lepiej zawiadomię super ciężarówkę.
No, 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 no.
Carl, tu jesteś. Frank miał mały incydent. Przewrócił się na bok pośrodku ulicy. Musisz pomóc mu się podnieść. Carrie upiekła nowe ciasto i teraz wszyscy chcą tam pojechać i je spróbować. Frankowi ktoś zajechał drogę, a ten się przewrócił. Super ciężarówką musisz się transformować. Sprężynowa ciężarówka? Ale klawo! Znajdźmy teraz Franka.
Mhm.
Wow, nie wiedziałem, że potrafisz tak skakać.
Mhm.
No, no, super ciężarówko, lubisz się popisywać. Ale pamiętaj, mamy tutaj ważną misję.
Huh.
Tam jest.
Huh? Ha. He he he. Huh?
Frank, nic się nie martw, super ciężarówka już tu jest.
Huh. Mhm.
Co myślisz, super ciężarówko?
Oh. Maleme Renato.
Aha, chcesz postawić Franka z powrotem na koła, używając swoich super sprężyn?
Mhm.
Okej, spróbujmy. Frank, zaraz postawimy cię na koła.
Oh. Huh.
O, o nie!
Huh.
Spokojnie, Frank, zaraz coś wymyślimy.
Huh. Uh-huh.
Ha? Czyżbyś miał jakiś pomysł?
Marie Renato. Hey hey.
Oczywiście, przecież możesz użyć swojego gadżetu. Gigantyczny magnes? Ale super!
Uh-huh. Uh-huh.
Magnes jest zimny, Frank?
Oh.
Frank, jesteś gotowy? Tylko nie bój się. Trzy, dwa, jeden. O, jeszcze nie? Spróbujesz jeszcze raz? Trzy, dwa, jeden. To chyba działa! Nie, tylko nie to! O, ale ulga! Mam nadzieję, że u Carrie zostało trochę tego ciasta. Hej, Carrie, widziałaś już sprężynujący pojazd? Czy masz jeszcze trochę ciasta dla naszych dwóch bohaterów? Wow, Carrie, to wygląda przesmacznie! Jestem pewien, że będzie wam smakować, moi przyjaciele. Do zobaczenia! Dzień dobry, Lili.
Wouhou! Baby boo!
Dzień dobry, dzieciaczki. Dokąd jedziecie w tych kaskach? Aha, macie dzisiaj wycieczkę na plac budowy. Ale frajda! Miłej podróży! Uwaga, most się podnosi! Dzieciaczki, trzymajcie się! Nie ma nikogo, żeby zatrzymać most! Lili, trzymaj się, a my sprowadzimy pomoc!
La li la li boo.
Dobrze, i nic się nie martw. Superciężarówka będzie wiedziała, co robić. Carl, mamy sytuację na moście zwodzonym. Lili z dzieciaczkami utknęła na moście, który się podniósł. Czy możesz ich uratować? Zatem ruszamy.
Hmm. Balaba. Hmm?
I co teraz zrobimy, superciężarówko?
Huh. Balinda. Ba. Mm-hmm.
Dobry pomysł.
Ha.
Potrzebny nam pojazd, który może pływać po kanale.
Wow, super łódź! To będzie idealne. O nie, jeden dzieciaczek wypadł! Szybko, super ciężarówko, złap go!
Yamo.
Tak, złapałeś go!
Ah, yeah,
O nie, tylko nie to! Szybko, twoja siatka! Och, mało brakowało. Wszystko w porządku? O, o, super ciężarówko, Lili długo się tak nie utrzyma. Carl, szybko, użyj swojego gadżetu. Szybciutko!
Hmm. Better
Tak, telekinetyczny laser pozwoli ci zamknąć most i uratować Lili. O nie, Lili, trzymaj się mocno! Już dobrze, ona się trzyma. Spróbuj jeszcze raz, superciężarówko. Tak, tak, to działa. Most się zamyka. Och, całe szczęście udało się. Już dobrze, wszyscy jesteście bezpieczni.
Hey.
I jesteśmy na miejscu. Tak się cieszę, że mogliście dokończyć swoją wycieczkę szkolną.
Ababa.
Macie rację, superciężarówka uratował nasz dzień. Tak jak za każdym razem.
Boo.
To dobry pomysł, Carl. Może ekipa budowlańców powinna rzucić okiem na ten zepsuty most? Miłego dnia, przyjaciele. Do zobaczenia!